Cześć! Dziś chciałbym rozpocząć serię filmów prezentujących budowę niektórych urządzeń. Zaczniemy od konsoli PlayStation jeden. Zobaczymy, co konsolka posiada w środku. Także zaczynamy. W środku w konsoli znajdziemy napęd, łącznie z laserem. Jest on zamontowany na gumach stabilizujących, podłączony dwoma taśmami do płyty głównej. Prezentuje się następująco. Tu mamy laser i tu mechanizm. Po lewej stronie mamy zasilacz konsoli. Po prawej w centrum mamy płytę główną. Poniżej mamy zamontowane porty do, dla kart pamięci oraz padów. Rozbierzmy i zobaczmy, jak wygląda płyta główna.
Tak prezentuje się płyta główna. Jest to model siedem pięćset, dokładnie siedem pięć zero dwa. Tutaj mamy informację, jaki to jest model. I tak wygląda płyta główna z jednej strony i z drugiej. No tutaj nie mamy zbyt wiele elementów, tylko pola lutownicze. Tutaj mamy wszystkie elementy od procesora, układu grafiki, układu audio. Tutaj znajduje się ten switch, który uruchamia nam działanie napędu. Przy zamkniętej klapce znajduje się on też tutaj w tym miejscu. Port rozszerzeń, port wideo. I właśnie tak prezentuje się środek konsoli PlayStation jeden w wersji F A T. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!